A dziś zaczniemy, jak to pan Begier pięknie robi ulicę. Zaczniemy od pięknego łączenia. Niskim autem ciężko jest tu przejechać już. Pierwsze łączenie. Tak się pięknie kończy budowę. Dla mnie super, ekstra. Można jeździć samochodem. Więc nie ma śmiało, tylko jedynka, dwójka, trójka i do przodu. Idziemy do kolejnego łączenia, które jest jeszcze lepiej wykonane. I się zaczyna. A teraz hit. Mieli zrobić wjazd do domu, bo za bardzo znieśli ziemię. No to jedziemy. Pełna profeska. Dla mnie ekstra. Można wjeżdżać samochodem. Teraz płot. Bomba. Kolejny wjazd zrobili genialnie. Można wjeżdżać. Gdzie? Nie wiadomo. Ale można. Czy równo z kostką zrobili? O, tu ktoś zapłacił pieniądze, dlatego już jest kostka betonowa. Nie tak jak wcześniej, beton. No ale też bardzo równo, jak widać. Tu dziura, tu dziura, tu coraz więcej dziur. Tam ktoś zapłacił. A tutaj już kostki nie ma.